4 czerwca w Stowarzyszeniu Jeździeckim Szarża odbył się piknik Ułani dzieciom. Organizatorem było Stowarzyszenie Kawalerii Ochotniczej imienia 23 Pułku Ułanów Grodzieńskich.
Dzisiaj z okazji Święta Pułkowego 23 Pułku Ułanów Grodzieńskich, pułku, którego tradycję mamy honor kultywować, organizujemy piknik Ułani dzieciom. Jest to już piąta edycja pikniku. W czasie pikniku będziemy mogli podziwiać kawalerię na koniach, pokazy kawaleryjskiego kunsztu. Będą też gry, zabawy sprawnościowe i historyczne dla dzieci.
Głównym punktem programu był pokaz musztry konnej.
Na taki pokaz składa się zazwyczaj musztra konna, czyli jest to taki techniczny przejazd całego oddziału. Nie jest to reżyserowane, dowódca dowodzi w czasie rzeczywistym, kawalerzyści wykonują komendy. Można tu podziwiać kunszt jeździecki i wyszkolenie koni, które bardzo blisko siebie jeżdżą, często się czeszą, mijają. Nie jest to naturalne dla koni, więc wymaga wielu godzin treningu. I na koniec mamy przewidziany pokaz broni białej, czyli lanca, szabla, to co jest chyba najbardziej widowiskowe również dla ludzi.
Stowarzyszenie co roku organizuje pikniki dla dzieci w klubie w Popówku, a na co dzień trenują tu swoje umiejętności jeździeckie.
Istniejemy od około 8-9 lat. Jesteśmy oddziałem kawalerii ochotniczej. To są oddziały zrzeszone w Federacji Kawalerii Ochotniczej. Są to oddziały z całej Polski. Każdy oddział reprezentuje i kultywuje barwy innego pułku ułanów bądź strzelców konnych i szwoleżerów. W ramach naszych ćwiczeń uczymy się żyć i jeździć zgodnie z regulaminem przedwojennym kawalerii. To jest cały kodeks honorowy postępowania z koniem, wyszkolenia jeźdźca i konia i fechtunku i władania bronią białą. W większości jeździmy na koniach klubowych. Są to konie Stowarzyszenia Jeździeckiego Szarża. To akurat jest mój własny koń Panama, klacz.
Oprócz jazdy konnej i kultywowania tradycji, ułani przywiązują wagę również do wyposażenia i umundurowania.
Jeździmy w rzędach kawaleryjskich zgodnych z rzędami kawaleryjskimi w 1939 roku. Tu akurat możemy podziwiać troczenie paradne, czyli mamy siodło wojskowe i czaprak paradny. Żołnierze oczywiście na wojnę wyruszali w rzędzie takim wojennym, czyli były jeszcze sakwy, w których był cały ekwipunek jeźdźca i konia, owsiak z owsem, czyli pokarm dla konia. To jest mundur właśnie garnizonowy używany przez naszą ostatnią kawalerię, czyli w 1939 roku.
Koledzy tu reprezentują też tak zwane ułanki. Jest to umundurowanie jednego z naszych oddziałów w 1920 roku. Nasz oddział liczy 11 osób aktualnie. Dzisiaj na pokazie będziemy mogli zobaczyć pluton w sile 9 jezdnych plus dowódca, który będzie dowodził pokazem.
Grupa jest otwarta na nowych kawalerzystów. Dołączyć do niej może każdy ochotnik płci męskiej, który już potrafi albo planuje nauczyć się jeździć konno.